Dzień dobry wszystkim. By rozpocząć zadanie związane z Fią, musimy udać się do stołu utraconej łaski i w pokoju znajdującym się za kowalem rozpocząć rozmowę z bohaterką dzisiejszego poradnika. Po pierwszej rozmowie Fia zaoferuje nam swoje objęcie, czyli po ludzku po prostu nas przytuli. My oczywiście zgadzamy się na propozycję, po czym otrzymujemy błogosławieństwo Baldachimu. To taka jednorazowa czasowa moc, która zwiększa nam równowagę. Jeśli nie jesteście na samym początku gry i pokonaliście takich bossów jak Margit oraz Godrick, to prawdopodobnie będziecie mogli przeprowadzić drugą rozmowę z Fią, która znów rozpoczyna się objęciem. W momencie objęcia otrzymujemy opcję dialogową o nazwie Porozmawiaj w tajemnicy. Po włączeniu tej opcji otrzymujemy następną, która jest związana z prośbą. Prośba dotyczy przekazania sztyletu pewnej osobie. Jak się okazuje, tą osobą jest D, Łowca Śmierci, który znajduje się przy stole utraconej łaski, więc wędrujemy do niego i przekazujemy mu sztylet. Następnie musimy albo popchnąć trochę fabułę, albo wystarczy, że odpoczniemy na jeden dzień i przejdziemy do pokoju, który znajduje się niedaleko kowala. W wspomnianym pokoju widzimy trupa oraz Fię. Jak łatwo można się domyślić, trupem jest łowca śmierci i został zamordowany prawdopodobnie przez Fię. Po krótkiej rozmowie Fia nam znika i musimy znaleźć ją w innej lokalizacji. Jednak w pierwszej kolejności musimy udać się do Rogiera, który znajduje się niedaleko stołu utraconej łaski. Jeśli przechodziliście zamczysko Godrika, to pewnie mogliście spotkać Rogiera. Następnie można z nim porozmawiać właśnie przy stole utraconej łaski. Ale jako że nie rozmawiałem z nim w zamku i poszedłem trochę dalej z fabułą, to spotykam go rannego i sapiącego. Po krótkiej interakcji z Rogierem wracamy do stołu utraconej łaski i odpoczywamy, po czym znów wracamy do Rogiera, by zobaczyć go martwego i odebrać od niego zbroję oraz dzwonek kulisty. Następnie wybieramy się do wieży Ranni, by rozpocząć quest u niej. Uwaga, wymagane jest tutaj pokonanie Radahna Gwiezdnej Plagi. Jak go pokonać? Zapraszam do poradnika numer 6. Po pokonaniu Radahna udajemy się do krateru, który został utworzony niedaleko Pogrobna po ukończonej walce z wspomnianym bossem.
Musimy zejść do podziemnego miasta Nokron i wykonamy tutaj dwa istotne kroki. Pierwszy to znajdziemy sztylet dla Ranni, drugi to znajdziemy lokalizację, w której znajduje się teraz Fia. Zacznijmy jednak od znalezienia sztyletu dla Ranni. Po odnalezieniu sztyletu przechodzimy przez portal, który wyśle nas do przedostatniego miejsca łaski. Teraz udajemy się do lokalizacji, w której znajduje się Fia. Jednak w pierwszej kolejności musimy pokonać dwa gargulce, które są bossami. Po pokonaniu gargulców udajemy się do trumny w celu przeniesienia się do nowej lokalizacji o nazwie Głębiny. To tam znajdziemy Fię.
Teraz czeka na nas walka z czterema bossami. Po pokonaniu ich utworzy nam się miejsce łaski, które musimy aktywować, by następnie pojawiła nam się Fia. Podczas rozmowy z Fią wybieramy drugą opcję dialogową Nie chcę, by mnie obejmowano. Następnie wybieramy opcję Porozmawiaj w tajemnicy. Po tej krótkiej rozmowie udajemy się do Ranni w celu zakończenia zadania dla niej. Ranni wręcza nam w nagrodę karyjski odwrócony posąg, który jest nam potrzebny do dalszego zrealizowania zadania dla Fii. Musimy udać się do karyjskiej biblioteki niedaleko kościoła Przyrzeczeń w celu przedostania się do boskiej wieży Lurni. By dostać się do boskiej wieży, musimy aktywować ołtarz za pomocą odwróconego posągu, który otrzymaliśmy od Ranni. Po aktywacji posągu ziemia powinna obrócić się do góry nogami, a my poprzez to będziemy mogli przedostać się do boskiej wieży.
Po drodze czeka na nas gruby z boskiego duetu, gdzie za pokonanie go otrzymamy jego set zbroi. Wbijamy windą na górę i zabieramy przeklęty znak śmierci, który musimy dać Fii. Także wracamy do naszej zleceniodawczyni. Wstajemy i podchodzimy do miejsca łaski, by znów móc podejść do Fii i tym razem z nią się pożegnać. Znów wchodzimy do miejsca łaski i tym razem Fia zasypia. Podchodzimy do niej i wkraczamy w sen na łożu śmierci. Czeka na nas walka z bossem, który nie jest za łatwy, ale też nie jest przesadnie trudny. Po pokonaniu bossa otrzymujemy jego wizerunek i wracamy ze snu do rzeczywistości. W miejscu leżącej Fii zabieramy run naprawy Księcia Śmierci, który będzie miał wpływ na zakończenie gry. Ode mnie to wszystko, bawcie się dobrze, jednak przed tym zostawcie łapkę w górę. Jeśli podobają Wam się poradniki, to zapraszam do subskrypcji kanału, a dla zagubionych z pytaniami odsyłam również do naszego kanału na Discordzie. Trzymajcie się, pa pa!